Dbasz o przyrodę i lubisz podróżować ekologicznie? Pozwól, że zabierzemy Cię w podróż przyjazną dla środowiska. Czy wiesz, że pociąg to najbardziej ekologiczny środek zbiorowego transportu? Kupując bilet, możesz skorzystać z kompensacji C O dwa. Jest to darowizna w dowolnej kwocie, którą przeznaczymy na cele środowiskowe. Dzięki niej realnie wpłyniesz na ochronę naszej planety. Pomożesz nam w odbudowie ekosystemów, na przykład w nasadzeniu lasów. Wspólnie będziemy chronić piękne przyrodniczo miejsca, do których dojedziesz pociągiem. A dzikie zwierzęta z pewnością będą nam wdzięczne. Wszystkie realizowane projekty środowiskowe znajdziesz na naszej stronie internetowej w zakładce Ekopodróż. Bądź na bieżąco, bo zmiany będą z pewnością zauważalne. To jak? Wybierzesz się z nami w ekologiczną podróż?